Jeszcze tylko chwila, która nigdy nie wróci. Przeminie jak ostatni dech, rozwiana przez wiatr. Nie oczekując jutra, zegar kradnie minuty, wyznaczając upływający czas bezpowrotnie. Oddala najpiękniejsze momenty. Tylko dziś uśmiech pociesza, dotyk namiętnie wibruje, spojrzenie okrywa ciarkami ciało. Słowa zapisują się w sercach. Jeszcze tylko chwila. Tętno krwi zmieni bieg. Twarz pokryje mgła, osłabnie dłoń i łza pokryje lico. Zegar nadal będzie kradł czas. Włosy w srebro się zamienią, a dziś się nie powtórzy.